Halo, cześć, dzień dobry, witamy Was na kanale Mocni w Gębie. Jestem Warjat Radek i dzisiaj ze mną jest...
Ada Skon!
Przed Wami Pjoter
To, to ja, ja jestem Pjoter, bardzo.
i ja, Gigi. Dzisiaj będziemy, słuchajcie, testować gorące czekolady, mm, czyli coś, co bardzo lubię, a ty?
Zima coraz bliżej, więc zaczynamy.
Będzie gorąco.
W pierwszym zadaniu, moi drodzy, musimy zastanowić się szybko i podać trzy filmy.
W których występowała właśnie ta gorąca czekolada.
I tu może być problem, bo...
I ja od razu pomyślałem jakieś filmy świąteczne, bo zawsze tam się pije czekoladę, ale nic mi do głowy teraz nie przychodzi.
Tak mi się świta, że w Kevin sam w domu albo Kevin w Nowym Jorku była gorąca czekolada też.
Dobrze, także nasze trzy typy to tak.
Charlie, fabryka czekolady.
Fabryka czekolady. Jest, gratulacje, ja bym na to nie wpadł.
Na start.
Dobra.
Willy Wonka i fabryka czekolady.
Mhm. Dobra.
E, Drugie to Listy do M. Jest.
To teraz pozwól, że ja odpowiem. E, wydaje mi się, że też to było w Kevin w Nowym Jorku. Okej, no i proszę.
Co to mówisz trzecie? A, e, Kevin sam.
A, Kevin sam w domu.
<laughs> Świetnie!
No to ja nie będę zbytnio oryginalny, ponieważ Charlie i fabryka czekolady.
Je, mamy to zadanie, piąteczka.
Chłop. Easy.
Dobra, na razie komplet punktów.
Słyszysz, tato? I co? Nadal ci wstyd, że rzuciłem studia? I co teraz?
A teraz przejdziemy do drugiej części tego zadania, czyli mamy przed sobą, jak widzicie, kubki filiżanki z gorącą czekoladą.
Musimy odgadnąć, które z nich są wege, a które są z mleka krowiego.
I mamy w odmianie białej czekolady i ciemnej czekolady, więc
Mniej gadania, więcej próbowania.
Mm, dobra.
Ej.
Mmm.
Co ty właśnie...
Tak zawsze się wcieram siebie czekoladę, będę trochę słodsza.
Czy ty wtarłaś to w rękę?
taka mleczna.
Smakuje jak takie kakao trochę.
Wydaje mi się, że jest taka mleczna bardzo.
Tu jest mega dużo kakao. Mm.
Ale one obie są kakaowe, stary.
To jest taka bardziej czekoladowa, bym powiedział właśnie.
No.
A ja bym stawiał, że to jest krowie, no.
Bo smaczniejsza?
Nie, tłustsze.
Ta mi przypomina bardziej chyba klasyczną, taką jak się na lodowisku, że tak powiem, pije.
Mhm. Tak, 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 ta prawa, nie?
No.
To jest mleko krowie, kochani. Nie?
To obstawiamy, że ta definitywnie była klasyczna.
Definitywnie.
Co za... Czyli to jest krowie? Okej. Czyli już będziemy wiedzieć yy, teraz z tą białą, że to lepsze to jednak jest wege.
Teraz została nam biała. I już po wyglądzie widać, że się różnią. Ta wygląda taką bardziej gęstą, taką jakby z białej czekolady zrobiona, nie?
Ale biała czekolada ogólnie mi mniej smakuje niż ciemna. Wolę tą ciemną.
Ale słodka. Ja tak strasznie nie lubię białej czekolady.
Ty, mam problem. Ty powiedziałeś, że co jest, że to jest wege, czy że to jest wege?
Mhm, że to jest wege, bo jest smaczniejsze.
Więc obstawiamy, że ta jest taka klasyczna, mleczna.
<laughs>
Jest.
Słuchajcie. To jest wege.
Czyli ta jest wege.
Wege.
Nie!
A to jest klasyczna.
Mówiłem. Mówiłem.
Super, jakby jestem w szoku. Myślałam, że pójdzie nam to totalnie źle.
No, nie spodziewałem się. Na razie komplecik punktów.
Tak.
Super, no to teraz lecimy do kolejnej konkurencji.
Kolejne zadanie przed nami.
Są trzy skale ostrości.
Dokładnie, czyli coś, co ja bardzo lubię.
Musimy teraz tutaj z Adą zdecydować.
Który kubek jest najostrzejszy, średnio ostry i najmniej ostry?
E, bardzo lubię ostre, e, ale czekolada na ostro brzmi dla mnie <laughs> troszeczkę dziwnie, ale co, trzeba próbować nowych rzeczy.
Lubisz ostre?
To jest ostre. <laughs>
Najlepiej by w ogóle było, gdybyśmy trafili najpierw na tą najmniej ostrą, bo jak już zaczniemy od tej bardziej ostrej, to będzie ciężej czuć smaki.
Najgorzej będzie, jak to jest najmniej ostre.
No właśnie, w tym rzecz.
To jest mega chillowe, uważam. To pierwsze.
Mam wrażenie, że to środkowe jest najgorsze.
A tu nic nie widać.
Okej, to jest najostrzejsze.
A mi ślinianki pracują.
Wow, trochę pali.
O, nie, to jest najostrzejsze na pewno.
Środkowe jest najmniej.
Ale masz nos. Ty, ale jaki...
Pierwszy z prawej jest najostrzejszy.
O!
To będzie średnie,
Obstawiamy, że pierwszy z lewej jest naj... średnio, tak?
Średnio, no.
Średnio ostry.
Yes!
a to jest najostrzejsze.
O, to bezdyskusyjnie.
Mhm. Okej.
Czyli środkowy jest najmniej ostry.
O! Udało się! Gratulacje, Radek, gratulacje!
Proszę to już zabierać i przechodzimy do kolejnego zadania. <laughs>
Naszą ostatnią konkurencją będzie odgadnięcie sześciu składników, które kryją się w tej oto czekoladzie.
Masz jakieś typy?
Nie, spróbujmy.
Dobra.
Czuję pomarańcze.
Ja też od razu pierwsze co poczułem.
No.
Pierwsze obstawiam jakiś aromat pomarańczowy. Nic w sumie więcej poza tym nie czuję.
Mhm.
Dobrze, obstawiamy pierwszy składnik. Aromat pomarańczowy.
Jej! Chociaż
Jeszcze tylko pięć.
Strzelam, że imbir.
Dobra. Na twoją odpowiedzialność imbir.
Chyba nie ma imbiru.
Chciałem powiedzieć, że to, czuję też tu banana, ale <laughs> chyba to nie jest dobry trop.
Kawa, pomarańcza, cynamon. Staram się oddzielić w głowie te smaki, ale one się mega zlewają.
łyknęłam się mocniej i mi taki kawałek jabłka tak <laughs> skubnęłam.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, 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 nie dotarło do ciebie.
Mhm, mhm, mhm. Dotarło.
Tak?
Mhm, mhm.
Miód? Dobrze, to próbujemy miód. Kurczę, pieczone.
Dobra, to ostatecznie drugi składnik, jabłuszko. Mm, nie.
No, przepraszam.
Dobra, a teraz pójdźmy na cukier.
Nie, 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 nie.
Obstawiam, że cukier.
Nie strzelaj! Strzelasz?
Mm, strzeliłam, ale nie, nie było tego.
I coś tam jest takiego.
<laughs> Co to było?
Nie wiem.
A nie czujesz takiej pikantności lekkiej? Tak na końcu?
Mm, ale no, chili?
Coś w tym stylu.
Mm?
Pinie.
Obstawiamy, że chili.
Zajebiście.
Strzelamy to winogrono, bo nie wiem, co innego jeszcze może być.
Widzę, że to nie jest winogrono, ale dobra, niech będzie jakby...
No to obstawiamy winogrono. Mm.
Wszystkie owoce po kolei będziemy wymieniać.
Czujesz to sól?
Tak delikatnie posmak czuję. Na końcu języka.
Okej, czekaj.
Ale czemu to się rozwarstwia? Są dwie warstwy, jakby to była też jakaś, nie wiem, bita śmietana.
Właśnie, może bita śmietana.
Mm.
Dobra, sól. Odpowiadam, że sól.
No dajemy, jakby tak nie mamy pomysłu, więc...
Dobra. To obstawiamy bita śmietana. Nie!
Dobra, ale i tak uważam, że dwa trafienia to jest jedna trzecia.
Dobra, dwa na sześć, to to jest y, poniżej procenta.
No i tak nie wiemy co innego, nie?
No i tak, no, dobra, jakby, jak coś myślę na ciebie.
Dobra, obstawiamy białko kurze. Nie!
Wow.
Ale kardamonu czy wanilii w ogóle nie czułam, tylko czułam tą pomarańczę.
Dobra, dawaj tą gałkę może.
Dobra, no bo i tak nie wymyślimy nic innego. Dobrze, to ostatni nasz składnik to gałka muszkatołowa.
Świetnie! Świetnie nam poszło!
Wydaje mi się, że od dzisiaj moż- możemy mieć na nazwisko Nefati.
Jesteśmy zwycięzcami.
Wiesz dlaczego?
Nie wiem.
Bo roztrąbiliśmy Radka i to koncertowo.
Przegrywamy w dzisiejszym odcinku. Niestety nie udało się, ale bardzo się staraliśmy. Przynajmniej jesteśmy zasłodzeni.
Serio, naprawdę czekolada, chociaż bardzo lubię, okazała się być trudnym wyzwaniem.
Z- zaskakująca.
Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz pod tym filmem, a my widzimy się w następnym odcinku. Nara!